Ja pierdzielę. Pierwszy raz widzę podłogę wyścielaną paragonami. Także ja przejdę tutaj i zobaczcie, jak to wygląda. No patrzcie, po prostu no multum papierów, meble wypełnione papierami, czyimiś papierami. Cześć, witajcie na kanale Last Urbex. Słuchajcie, dzisiaj mamy dla was coś fajnego. Jest to opuszczony biurowiec, gdzie znajdowało się naprawdę dużo firm. Także są tu trzy piętra, rozległe piwnice. Przejdziemy tutaj po tym miejscu i pokażemy wam, co tu się znajduje. A niektóre pomieszczonka naprawdę wprawiają w podziw. Także co? Zapraszam na film. Także słuchajcie, zapraszamy was na wyprawę po opuszczonym biurowcu niewiadomego przeznaczenia, bo żadnych informacji tutaj nie da się znaleźć na temat tego miejsca. Jest to dość duży obiekt. No i przejdziemy po nim, zobaczymy, do czego mógł służyć. A jeszcze tylko tutaj może mała podpowiedź, są tutaj etykiety z wody źródlanej Muszynianka. Nie wiem, czy tutaj jakaś była produkcja tego.
Trochę ciszej może być.
Także obiekt jest na pewno sąsiadujący z inną firmą tutaj, w której cały czas wszystko działa, są pracownicy. Więc zobaczymy tutaj, przejdziemy, jak to wygląda. No tutaj już ktoś zajął się tym, zaczął wynosić to wszystko. Także jesteśmy w trójkę, w całej ekipie. No i co? I pójdziemy, zobaczymy. No wygląda, że jest to duży obiekt, naprawdę. Także co, może chodźmy na któreś piętro?
Może zacznijmy od samej góry i będziemy schodzić, nie?
Albo tak, także dobra. Czyli może tak jak mówi tutaj Gienek, zaczynamy od góry i schodzimy. Tak na wszelki wypadek, gdyby zjawiła się tu policja, to będziemy bliżej wyjścia wtedy.
Dobra, tu nie wejdziesz.
Dobra, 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 chodźmy, tam są jeszcze jedne schody.
Dobra.
Ewentualnie mogą to, chyba że to zamknęli sami.
Tak. A.
Zobaczmy tam dokumenty, kurwa.
Schody donikąd. Także widzimy się za chwilkę i zaczniemy eksplorację od górnych pięter. Właśnie widzę, no, to chyba różne były firmy. Także wychodzi na to, że ktoś tu jest jeszcze. Kolejne, kolejne spotkanie. Tylko nie wiadomo jeszcze z kim. No pełno jakichś odnóg. Może zawołamy po prostu.
Halo, dzień dobry.
Halo, jest tutaj ktoś?
Także zobaczcie, co tutaj. Jakieś różne płyty, okularki kogoś. Także dyskietki z zamierzchłych czasów. A tam chyba mamy kopiarkę jeszcze. I tutaj takich pomieszczonych może być naprawdę dużo. Także kontynuujemy eksplorację, chociaż wiemy, że ktoś tu jest.
Może chodź sprawdzimy to lepiej.
Taki troszkę hardcore. Tutaj jeszcze jakieś... Nie wiem, co to jest, chyba paragony. Na tym się drukowało paragony.
Jakieś komputery.
A tu jeszcze resztki komputerów, tak. Dokładnie. Także widzicie, tutaj wydaje się, że więcej było. Było więcej firm niż jedna. O kurczę. No i tutaj kolejne jakieś biuro. Zobaczcie sami. No niestety dewastacja tutaj już naprawdę jest szeroko posunięta. Ale widzicie, pełno papierów. Jakieś szafeczki z kolejnymi papierami. A tutaj mamy jeszcze coś takiego jak rok dwa tysiące drugi i pieczątka firmy. Także naprawdę ciekawy klimat tutaj jest. No ale dobra, podążymy. Podążymy za chłopakami. O kurczę. No i kolejny raz. Zobaczcie, ile tu jest różnych dokumentów. Na pewno danych osobowych tutaj tych osób. Są pełne, pełne szafki tego. I tutaj chyba faktycznie lepiej, gdyby to po prostu spłonęło, a nie dostało się w niepowołane ręce. Także idziemy do kolejnego pomieszczonka. Widziałeś, ile tu jest segregatorów? Matko.
Tutaj to musiało być jakieś archiwum. I się spaliło po prostu. I dopiero wejdziemy na górę.
Także korytarze się ciągną. Tutaj mamy kasę od ósmej do piętnastej. No i kolejne, kolejne biuro tutaj jakieś.
To może być tak, że to wiatr był, nie? Tam u góry.
Być możliwe.
Pójdziemy, zobaczymy.
A tutaj chyba jakieś pomieszczenie socjalne bardziej. Także tak by wychodziło, że to faktycznie jakieś pomieszczenie socjalne, być może dla pracowników tutaj na jakiś czas na kawę i, i te sprawy po prostu. Ale jeszcze tutaj chciałem wam pokazać. Zobaczcie, kolejne stosy dyskietek. Skorowic. Prawa przedsiębiorcy za rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Także no, coś co powoli po prostu już wymiera. Może będzie kiedyś jakimś kolekcjonerskim przedmiotem. No ale teraz wala się to i nikt na to nie zwraca uwagi nawet. Dobra, czyli kolejne pomieszczenie. Ciekawe, czy będzie po co zaglądać. No nie, tutaj niestety
Kaset, książek.
pełno dyskietek. Najwięcej w tym pomieszczeniu, co w ogóle w całym tym budynku jest dokumentów i dyskietek.
Sporo dokumentów. To to samo.
Kurde. Zobaczcie, ile tu się tego wala.
Jeszcze mamy nawet jakieś stare pieczątki. O, no, ciekawe.
Ciekawy.
Dyrektor Miejskiego Zarządu Gospodarki Komunalnej.
Ale wiecie co? Ja wam powiem, że tutaj y, są oznaczenia. I ja już kolejny raz spotykam się z rok, y, z datą dwa tysiące jeden, dwa tysiące dwa. I zastanawiam się, czy to nie jest właśnie ten czas, kiedy to zostało opuszczone.
Faktury. To nie, sto pięćdziesiąt złotych jakieś.
Wiecie co, aż normalnie nie wiem, jak po tym chodzić. Kolejne, kolejne po prostu.
Ty, ale dziwne, że to wszystkie te papiery tu zostały, nie?
Ja przejdę tutaj i zobaczcie, jak to wygląda. No patrzcie, po prostu no multum papierów, meble wypełnione papierami, czyimiś papierami.
Cała historia firmy.
No, pewnie tak. Że jeszcze te biureczka wam pokażę. Na tamte czasy pewnie dość, dość fajne.
Trzy
No, widziałeś to? No wszystko, wszystko. No i tutaj.
Paragony z roku dwa tysiące.
Czyli tak jak, tak jak mówię, tu jeszcze gdzieniegdzie się przewijają daty dwa tysiące dwa, ale myślę, że to będzie ten okres. Że to będzie właśnie ten okres, kiedy to zostało opuszczone.
No, są bilety na...
O!
No, bilety na mecz. Są bilety na mecz.
Czekaj, ja tu muszę coś zobaczyć.
Cena dwadzieścia złotych.
Co to jest? Firma... A, lampa wam pewnie prześwietli.
Miejscowość.
Tu jest cały, takie całe pudło takich bloczków.
Bilety na mecz sportowy.
O, ja cię kręcę.
Chyba gdzieś tam miał miejscowość.
No chyba, że na miejscowość, bo tam jest.
No właśnie, jak to wam teraz pokazać? O, może tak.
Czy powiem ci, ta sama miejscowość to jeszcze, wiesz...
To jest taki nie?
Ja tego nie mogłem znaleźć w internecie, a co dopiero ktoś.
Ale dobra.
Więc nie ma tragedii.
Zobaczcie.
Ale ty, zobacz na te, na daty na tych archiwach. dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty drugi. Zobacz, teraz zauważyłem, nie?
No, no, no.
Tak, tak. Tutaj każde drzwiczki mają swój rok jakby.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
Masz jeszcze więcej tych.
Jest teczka. Zobacz tutaj.
Naprawdę? To możliwe, że ono by mogło być...
Mm.
Nie, no nie chce mi się wierzyć aż.
I ktoś to tu zostawił.
No czekaj, sprawdzimy.
Pewnie będzie widać teraz datę.
Kluczyk jeszcze mamy. pięćdziesiąty piąty, zaraz zobaczymy.
Ty, ale teraz jak mi te bilety pokazałeś, to ja je widzę tu wszędzie na podłodze po prostu.
Tak, tu jest nawet groma tego.
Ty, słuchaj, to są wycinki z jakichś gazet.
Faktycznie.
Także to jest możliwe, że to jest od tego. Może ktoś po prostu, nie wiem, od początku działalności firmy zbierał jakiś, wy-, zobacz, tygodnik ustaw.
Może... Mhm.
Wszystko o podatkach.
Gazeta podatkowa.
Ustawa podatkowa, czekaj chwilę, to będzie, tak będzie lepiej, nie?
Tak, coś... To coś miało tutaj związane z rachunkowością.
I dlatego może ktoś po prostu zbierał wszystkie informacje, jakiekolwiek były dostępne, gdziekolwiek, w każdym miejscu szukał.
Faktycznie, jejciu.
No.
Gazeta podatkowa. No, czyli były tu po prostu biura.
Pracownik administracyjno-biurowy. Nawet pieczątki się zostały, nie?
Mhm.
Wszystko.
Widziałeś tą kasę wpisane?
Ale wiecie co, dziwi mnie to, że to nie zostało przewiezione jako archiwum.
Faktycznie jeszcze kasa. A ja wam powiem, że jeśli ta firma upadła, to ona już miała głęboko gdzieś to wszystko, co tu zostało. O kurde. No nie, nie, niemożliwe.
Hmm?
Wózki rozruch. Co to były za wózki? Zobacz ten klucz.
Nie wiem. W tamtych latach ciężko powiedzieć.
No, faktycznie. Także zostawimy to, może po prostu na meblach położymy.
Mhm.
Pamiętajcie, że nic nie zabieramy z takich miejsc. Staramy się je zostawić zawsze w takim samym stanie, w jakim je zastaliśmy. No ale coś, coś ciekawego, naprawdę.
Ty, ja to wam powiem, że jakby nas tutaj policja chyciła, to jeszcze nam powiedzą, że jesteśmy szpiegami od konkurencji. <laughs> Albo że chcemy czyjeś dane wynieść. Wiesz co, dojdziemy do końca tego korytarza i może pokażemy te najciekawsze tutaj.
Wejdziemy pomału, nie? Publikacja. No, na dachu nic nie będzie.
Aha, jeszcze tutaj mamy wyjście na dach. A tutaj pierwszy z pomieszczonek.
Kolejne archiwum.
No i masa dokumentów znowu na podłodze. Fu.
Kodeks pracy. dziewięćdziesiątego siódmego, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego.
Mhm. Już tam idę go zobaczyć. Tylko tutaj jeszcze coś chciałem. Bo tu znowu są kolejne szafki. Kurczę, szczerze nie potrafię tego odczytać, ale tu jest bardzo stara taka pieczątka. Zobacz jeszcze, jak ona wygląda.
No, ona jest jeszcze do wypełnienia. Ja ci, ja się podpisujesz pod nią, data i tak dalej.
No, możliwe, możliwe. Ale fajne, fajne coś. No i tutaj ten kodeks pracy, ale gruba księga.
Gdzie
Trzeba przyznać. O, oho. Chcę tylko tutaj coś jeszcze zobaczyć. A już wiem. Przynajmniej w większości tutaj wiem, o co chodzi. Bo jest to pieczątka tutaj i pisze tutaj, że jest to przedsiębiorstwo usługowo-węglowe. Także chyba cały, cały ten budynek mógł mieć związek tutaj z węglem.
oddział jakiś.
Bo de facto jesteśmy w miejscowości, gdzie jest kopalnia. I wydaje mi się, że tamten zeszyt to była lista pracowników, a pod spodem było jeszcze pod pieczątką do likwidacji. Także być może zapisywano tam po prostu to, gdzie jaki pracownik pójdzie dalej z tego zakładu. No i tu kolejne, zobaczcie, stosy. No tutaj już wygląda to jak z innego, innego świata po prostu. Wow, zobaczcie. Jest też winda jakaś mała.
Wiecie co, tutaj jesteśmy bardzo zaraz przy tej firmie.
Nie wiem,
Tutaj Gienek jeszcze znalazł jakieś schematy czegoś, tak, faktycznie. Siłownik osłon bocznych. To jest... To jest coś związane z jakąś maszyną produkcyjną chyba.
Przesuwniki serwisu.
A tutaj jeszcze coś takiego. Baner po wodzie. Kolejny raz tutaj coś z wodą związane.
Żywiecka. Trochę daleko nam do tego.
No, no. W Żywcu nie jesteśmy. Na pewno. Ale wiecie co, tam jest jeszcze niżej zejście do tych piwnic.
No to co, zaraz idziemy, nie?
U, tych kabli to raczej się nie tykajmy.
No, tam
Bo ja wiem, że kable są podciągnięte do tych.
A byliście tam?
Nie, tam żeśmy nie weszli jeszcze.
Tam jest dziura, tam będziemy musieli uważać.
Ja, powiedz, że tu są jeszcze jakieś te.
Śmieci.
No, myślałem, że ktoś się tu zamknął.
Numer czyjś mini gabinet.
Tak, tak, dokładnie.
Jakiegoś kierownika od mechaników może.
Ciekawią mnie te nalepki tutaj.
Trump? Już mi to nie mówi.
Champ? To był chyba w filmie taki pies jeden. Champ, tak? Czy w jakiejś bajce mieli Champa psa? <laughs> Ale patrz, to wygląda jak reklama tego. Jakieś bagażniki rowerowe. No nie wiem. Chyba że ktoś lubi taki wystrój, sobie wiesza bagażniki rowerowe na ścianie.
Są czwórki ruchu. No.
O kurde, faktycznie.
Ale nie są aktywne, nie świecą. Stary dzwonek?
Chyba nie. Jednak nie rób hałasu.
Chyba złapało stare.
Ale to wygląda. Jakiś jeszcze stary telefon tutaj. Ale tu jesteśmy bardzo blisko tej firmy.
Właśnie.
No w ogóle tutaj już klimat całkiem zmienił się. Już nie jest to taki biurowiec, bardziej teraz przypomina jakieś podziemie, jakieś kurde lochy, naprawdę. Wszystko odpada. Ciemno jest tutaj. A zobaczcie, co tutaj jest. Dalej jakieś zejścia do kolejnych piwnic.
Adrian.
Jeszcze jakaś studzienka.
Drzwi są otwarte.
Ale wyjdziemy na zakład czyjś.
Dzień dobry. Co widzisz?
Zabłądziliśmy. Ale to jest to samo, co zostało w... Masz rację, patrz. Tu nie ma drzwi.
Zostało zamurowane.
Tak. Czyli tam przejścia wcześniej nie było.
Mhm. Patrz, tutaj ktoś coś ciągnął.
No.
Coś dużego w tą stronę motocyklową.
Widzę, widzę właśnie.
Nie wiem, poświeć.
Czekaj, czekaj. Tutaj jeszcze.
To wygląda dziwnie trochę.
Czekaj, Gienek, chwilę.
Dobra, wrócimy tutaj.
Jasne. Nie wiem. Ale czuję, że tu już wchodzimy na czyjeś, czyjś teren.
No, też tak mi się właśnie wydaje. Też mam takie wrażenie.
Żarówka tam jest jeszcze.
Spadamy.
No, dokładnie. Mówiłeś jeszcze tamto pomieszczonko, nie?
No. Patrz, tu jest ciemnie.
Pewnie jaka sala tortur.
Dziura. Też ktoś się chciał jakby przebić.
Ja pierdzielę.
Jest przebita?
No i ciągnie się dalej to.
Kurwa, wbijam.
W drugą stronę. Zobaczymy, co po tej stronie się znajduje.
No się się.
Dobra. Patryk został sam.
Chyba nie
Aha, czyli tutaj jest takie tylko małe pomieszczonko. Nie wiem, do czego służyło te pomieszczonko. Ale takie troszkę dziwne w piwnicy.
Mega malutkie. Widzicie? Działa? Dobra, mamy prąd.
No, czyli dobrze, żeś, żeśmy się nie zabrali za ruszanie kabli, a one wiszą wszędzie.
Hmm.
Dobra, myślę, że to jest już dobry czas, żeby powoli kończyć tę eksplorację.
Jeszcze jedna piwnica jest. To jest jeszcze ta piwnica, na którą żeśmy weszli, nie?
Wow, Shimano.
Także troszkę można powiedzieć, że dziwne jest to ten budynek, bo wychodzi na to, że jest tu jednak prąd, obok jest działająca firma, a tu leżą po prostu wszystkie papiery tych ludzi. Także my dochodzimy do głównego wyjścia. No i co? I będziemy się z wami żegnać. Także dziękuję, że byliście z nami. Zostawcie łapkę, suba, komentarz. No i co? I żegnamy się. Także do następnego materiału, a my uciekamy z tego miejsca.